Wenn man viel steigt, jagt, bleibt man rechts und Willst du durch eine Schlucht gehen, musst rein und musst raus. Und ist drin recht eng, hältst du's drin nicht lang aus. Holla die Lia, holla die Honsassa, holla die lalalala. La. Ein die Wurst und ein Büchsen voll samt. das brauchst du gestern in der Wand, in das Einsteinpostgrad. Gern dein Vater heute halt wieder. I kim ja teraz jestem? Mam tego dosyć. Zeb, nie martw się. Gdy będziemy małżeństwem, nie będziesz musiał tyle pracować. Twój ojciec nigdy się nie zgodzi na ten ślub. Ja jestem dla niego zbyt biedny. Wszystko się jakoś ułoży. Chciałbyś sobie uciąć plasterek? Nie będziemy musieli nic ucinać. Inne mają mniej od ciebie. Domyślam się. Zep. Zep, chodź tu. Szkoda, a już mi flinta zagrała. Uuu, widzę, że jest ostro naładowana. Gdyby on był taki duży. Właśnie, a gdyby był taki, to wtedy już bym chyba nie musiał pracować. Zep. Gdzie jesteś? Idź, żeby ojciec nas nie nakrył. Daj spokój. Przestań wreszcie z tym czyszczeniem, to jest nie do wytrzymania. O, szczęść Boże, witam w moim hotelu. Bardzo się cieszę, że Państwo przybyli. No, najważniejsze, że już jesteście. Proszę. Gdzie on się podział? Zeb! Zeb! A ty, stara, mietło, zejdź mi z oczu. Dzień dobry. Ja tu jestem chłopcem do wszystkiego. Ej, żebyś przypadkiem nie nagadował tych pani. Zaraz panią wydam klucze do pokojów. Podoba Ci się? Wygląda na moją ulubioną długość. Tylko spokojnie wszystko jest doskonale zorganizowane. Proszę bardzo. Oto pani klucze. Pani Schulz, jeśli się nie mylę? Zgadza się. W takim razie pani jest panią Schmidt. Tak. Jakie szone świeże i niewinne.